Pomeczowej Wigry Suwałki Czarni Czarna Białostocka. Na początek chciałbym prosić o głos trenera zespołu gości, o takie krótkie podsumowanie tego spotkania.
Zacznę tak, jak tu wszyscy zaczynają, ale to jest chyba oczywiste, od gratulacji. Piękna zabawa z waszej strony, strzelanina w dniu dzisiejszym. No i ja już może troszkę wybiegnę przed szereg, ale uważam, że można już gratulować powolutku awansu do trzeciej ligi zasłużonego. Uważam, bo wasze miejsce jest na pewno nie w tej lidze. Co do dzisiejszego meczu. Proszę nie odebrać tego jako takich tanich wymówek i tłumaczenia takiej postawy, bo takiej postawy nie da się wytłumaczyć. Braki kadrowe, 6 zawodników dzisiaj nie przyjechało, z 4 z nich zapewne grałoby dzisiaj w pierwszym składzie, ale to nie jest sens tego wszystkiego, jakby, bo ci ludzie, którzy przyjechali, rozmawialiśmy długo na temat motywacji przed wyjściem na ten mecz i to w ogóle nie, ja jeszcze nie, do mnie nie dociera. Ja nigdy w życiu jako trener 12 lat pracujący w tym zawodzie, powiedzmy, to nie spotkałem się z czymś takim. Nie doznałem tak druzgocącej, jeśli chodzi o wynik końcowy, tak, porażki. Więc jest to dla mnie dość takie nowe doświadczenie. Boli po prostu rozmiar i styl, tak, ilość popełnionych błędów przez mój zespół, bo nie wiem, czy Państwo się zgodzicie, ale przez cały mecz próbowaliśmy, mimo że umiejętności nasze dużo odbiegały od umiejętności zawodników Wigier. Próbowaliśmy, otwieraliśmy grę krótko, może przez cały mecz 2 razy tylko dłuższym podaniem to otwarcie rozpoczęliśmy, więc próbowaliśmy, natomiast ilość błędów indywidualnych i takich prezentów typowych ze strony moich zawodników, no to dzisiaj po prostu była przerażająca. Stąd wynik, chociaż mówię, mimo wszystko powinniśmy tutaj podjąć rękawice i nie kończyć meczu z dwucyfrowym wynikiem, tak? Nie wiem, co jeszcze mądrego mogę powiedzieć. Jestem na razie w takim głębokim szoku i taka cisza, która panowała przed chwilą w szatni, to jest chyba najlepszy obraz tego, co w nas teraz jest w środku. Także jeszcze raz gratuluję i gratuluję już awansu. Tak mi się wydaje, oczywiście to piłka nożna, ale wydaje mi się, że to kwestia kilku tych meczy, które pozostały, a my odmienne, zupełnie inne cele. Utrzymanie czwartej ligi w czarnej i budowa nowego, silniejszego, znaczy nie nowego, tylko budowa zespołu na przyszły sezon. Dziękuję.
Dobry wieczór. Ja ze swojej strony dziękuję za gratulacje, za miłe słowa, natomiast stąpamy twardo po ziemi i wiemy, że do zakończenia rozgrywek ligowych zostały 4 kolejki i do tych meczy musimy kolejnych też optymalnie się przygotować. Wracając do dzisiejszego spotkania, wielkie brawa dla drużyny, dla chłopaków za to, jak byli zmotywowani, jak byli nastawieni do tego spotkania. W tym meczu był pomysł, była determinacja, walka, było tempo, była ta intensywność, której wymagamy i myślę, że zasłużone z naszej strony zwycięstwo. Natomiast do tego celu końcowego zostało nam 4 kroki w rozgrywkach ligowych. Mamy też jeszcze mecz finałowy w Pucharze Polski. Musimy się oczywiście odpowiednio teraz zregenerować. W środę mamy kolejny mecz w Siemiatyczach ligowy, czyli zaczęliśmy taki mały maraton, bo rozegraliśmy 2 spotkania środa, sobota, teraz mamy znowu mecz w środę, potem w niedzielę ze Szczuczynem, także jest czas na regenerację teraz, potem się przygotowujemy do kolejnych meczy mega istotnych w kontekście efektu całościowego.
Dzisiaj mogliśmy zauważyć Przemka Modzelewskiego na innej pozycji. Jakby to trener skomentował?
Przemek Modzelewski też w grach kontrolnych grał jako półprawy środkowy obrońca i sprawdzaliśmy ten manewr już w meczach kontrolnych, dlatego było to przygotowane. Przemek też w meczu pucharowym z Ruchem Wysokie Mazowieckie cały mecz rozegrał na tej pozycji, grał solidnie i dzisiaj otrzymał swoją szansę też od początku w meczu ligowym.
Jakieś pytania? W takim wypadku dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Gratuluję.
Dzięki.